Kiedy potężny amerykański okręt wojenny pojawia się zaledwie 124 mile od brzegu w regionie o tak wysokim napięciu, nerwy szybko biorą górę. USS Iwo Jima, okręt desantowy typu WASP, jest na posterunku. Jest w pełni załadowany sprzętem wojskowym i gotowy do natychmiastowego działania. Oto, co dokładnie się dzieje. Dane satelitarne pokazują okręt desantowy USS Iwo Jima, patrolujący wody międzynarodowe w pobliżu wyspy La Orchila, czyli około 124 mile od wybrzeża Wenezueli. Na jego pokładzie stacjonuje elitarna 22. Jednostka Ekspedycyjna Piechoty Morskiej. To ponad 1600 żołnierzy wyspecjalizowanych w szybkich desantach morskich i precyzyjnych uderzeniach z zaskoczenia. Co więcej, dwa niszczyciele rakietowe znajdują się w pobliżu, operując w odległości zaledwie kilkunastu mil od Iwo Jimy, tworząc grupę uderzeniową. To wszystko jest częścią szerszych amerykańskich działań wojennych na Karaibach, angażujących liczne okręty wojenne, niewykryte łodzie podwodne oraz tysiące żołnierzy w stanie podwyższonej gotowości. Chociaż prezydent Trump zaprzeczył planom rychłych uderzeń na Wenezuelę, jego wcześniejsze oświadczenia były często sprzeczne i niejednoznaczne. W odpowiedzi prezydent Maduro mobilizuje swoje milicje i regularne wojska. Ta niebezpieczna patowa sytuacja może w każdej chwili gwałtownie eskalować. Pozostańcie z nami i podchodźcie ostrożnie do napływających aktualizacji. Sytuacja wciąż dynamicznie się rozwija.